Wystawa o wojnie w Ukrainie, która zaczęła się w 666. rocznicę uczty świętego Macieja 24 lutego 2022 roku w Hamburgu. W ratuszu miała być uczta. Proszę, jak to wszystko zjednoczone. Hamburg 43, Ukraina 2024. Ach jej. Ładnie. Ładnie zorganizowani obywatele świata. No, tutaj proszę. Proszę bardzo. Wszystko jest ładnie udokumentowane. To tak jak ten zniszczony kościół przodków polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. <laughs> Kronika, proszę. I 80% zniszczenia. Spieszą się. W pierwszym roku było więcej niż 62 tysiące domów. 4 tysiące. No. Tak. Pomagają. Jak pomagają. Ach, jeja. Dzisiaj jest niedziela Trójcy Świętej. Kościół Trójcy Świętej w Monachium. Proszę. Tak jak kiedyś, czy Powstanie Warszawskie przygotowane przez zespół budowany był już na to, były budowane już na to osiedle Żalibórz przez Wyszyńskiego Andrzeja i Bieruta. Było dobrze to wszystko zorganizowane. To takie ofiary sakramentu, o których zapomniano 80 lat temu, 31 sierpnia 1944 roku. Oddały się sakramentki Fundacji Sobieskiej, Królowej Polski za Polskę Chrystusową. Za Polskę Chrystusową. Zginęło 35 sióstr, 4 kapłanów, 1000 warszawiaków. Tego dnia do Hamburga przywieziono warszawianki na Wandsbek. Warszawianki.
31 sierpnia 1944 roku. Tego dnia żołnierze Maczka przeszli przez most Warszawa w Emsland, żeby uwolnić 1750 warszawianek w Emslandzie w obozie koncentracyjnym, który zaczęli budować w 1933 roku, żeby zniszczyć Niemców. Przez krwawą niedzielę wywołaną 17 lipca 1940, nie, 17 lipca w 1932 roku. A Bóg Ojciec wiedział o tym, objawiając się 1 lipca w 1932 roku w Lubieni Rabasko, w dniu, kiedy były święcenia kapłańskie Bruno Rothschilda, Wrześniaka, Teresy Neumann z Konigstreuth. Tego dnia, 31 sierpnia, ofiara sakramentek, właśnie tego dnia w Moskwie <laughs> Wyszyński podpisał dekret o ściganiu zbrodniarzy hitlerowskich, żeby mordować jak najwięcej Polaków. Dekret ważny do dnia dzisiejszego. Zapomniano również o tym, że 1 sierpień, 44 rok, jest to rocznica śmierci świętego apostoła, nie, uwolnienia Piotra w okowach, z okowów. Modlitwa była po 25 lipca został ścięty święty Paweł. Paweł? I modlono się o uwolnienie Piotra. I właśnie 1 sierpień, 44 rok, został uwolniony Piotr w okowach. Jest taki kościół w Heede, tam gdzie Matka Boska objawiała się, Matka Boska Dusz Czyśćcowych, gdzie było 15 obozów koncentracyjnych. Matko Boża, Królowo Wszechświata, Trójco Święta, pomóżcie nam przekazać prawdę. Jezu, ufam Tobie. Święty papieżu Benedykcie V, święty papieżu, polski papieżu Piusie X, nasz święty papieżu, ostatni papieżu Piusie XII, który byłeś tutaj w Hamburgu, który widzisz nas dzisiaj, wszyscy widzicie.
Oby była prawda, tak jak święty Maksymilian, który został rytualnie i planowo zlikwidowany 14 sierpnia w 1941 roku, a przewieziony do Oświęcimia 28 maja 1941 roku, kiedy zamordowano rytualnie arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego, arcybiskupa Płocka, który bierzmował Stefana Wyszyńskiego, kardynała Tysiąclecia, kuzyna Andrzeja Wyszyńskiego, organizatora całego programu.